Siemanko, z tej strony Tymek, rapfrancuski.pl. Zapraszam Was serdecznie na kolejny odcinek mojego podcastu Francuski Łącznik, w którym jak zwykle znajdziecie masę aktualności, ciekawostek i wszystkich spraw związanych z tym, co aktualnie dzieje się na francuskiej rapowej scenie. Przed nami kilka ciekawostek jeszcze przed odcinkiem, w którym będziemy podsumować rok 2020, także zapraszam Was serdecznie do odsłuchu i obejrzenia tego podcastu na YouTubie. Partnerami naszej audycji są PopKiller.pl, a także Daily Grind. Dzisiejszy odcinek zaczynamy od powrotu supergrupy Sexion d'Assaut. Gims i spółka po 8 latach przerwy powracają wraz z ogłoszonym na przyszły rok tournée. Rozpoczęła się sprzedaż biletów na te kilkanaście dat, które mają mieć miejsce w przyszłym roku. No i okazało się, że grupa nie straciła nic na swojej popularności przez ten okres ciszy. Sprzedało się bowiem w ciągu 24 godzin aż 50 tysięcy miejsc, a grupa zagra w największych miastach Francji, a także w Belgii i w Szwajcarii. Punktem kulminacyjnym trasy ma być koncert na La Défense Arena 25 września. Sama trasa i nadchodzący pewnie wielkimi krokami album muszą oznaczać jedno. W końcu doszło do pojednania pomiędzy Gimsem, czyli liderem grupy, a skonfliktowanym z nim menadżerem ekipy i właścicielem labelu Wati B, czyli Dawala, który stoi za sukcesami grupy i był tak naprawdę motorem napędowym tej ekipy właśnie w latach 2010-2012, kiedy odnosili największe sukcesy, jeżeli chodzi o francuską scenę. Później nastąpił rozłam grupy, chłopaki ruszyli w realizacji swoich solowych karier. No i tutaj musimy napomknąć właśnie o albumie Gimsa, Le Fléau, który zapowiadaliśmy w poprzednich podcastach. Ten album już się ukazał, no i w ciągu 2 tygodni szybciutko zdobył już złoto. Mimo wcześniejszych zapewnień, że będzie to stricte rapowy album, znalazło się tam kilka przemyconych, bardziej popowych brzmień, natomiast sami goście trochę zaskoczyli, bo między innymi pojawiał się tam Gazo czy Karis. No i jak zwykle <laughs> doszło do tego, że swoje 3 grosze w tej sprawie musiał wygłosić Booba, który obrał sobie Gimsa za jednego ze swoich oponentów. No i cóż, Booba przyczepił się do wyników Gimsa i stwierdził, że przy takiej promocji, jaką raper ma, tego, że gości m.in. w publicznej stacji TF1, no nie udało mu się rozwalić francuskiego rynku i jego album Le Fléau zadebiutował tylko na trzeciej pozycji, jeżeli chodzi o najlepszy pierwszy tydzień, tuż za Ninho i za Julem, więc cóż, no jak zwykle szpilka wbita ze strony Booby, który jak zwykle te konflikty lubi zaogniać. Niestety będzie miał z tym problem, ponieważ jego konto zostało permanentnie usunięte z Instagrama. No i cóż, Booba będzie musiał chyba w końcu skupić się na produkcji swojego nowego albumu Ultra. 10. studyjny album rapera ma być jego ostatnim w karierze. My wciąż nie wiemy, kiedy ta płyta się ukaże, no ale gdzieś tam z przecieków znamy już dwa pierwsze fity, które na tym albumie mają się pojawić. No i nie trudno się tutaj domyślić, że będą to dwaj podopieczni Booby. Będzie to raper SDM, który pochodzi z rejonów naszego <laughs> rodaka PLK, czyli z 9-2. I jest to ostatni nabytek labelu 9-2i. Pojawi się również Bramsito, który reprezentuje inny label, którym również Booba zarządza, nazywa się Setcorp i jest to label skierowany bardziej w kierunku muzyki urban, czyli troszeczkę zmiękczone brzmienia, bardziej popowe. No cóż, wszyscy czekamy na album Ultra, no i czekamy też na rozwój sytuacji, no bo wiemy, że Booba bez Instagrama no, będzie miał utrudnione zadanie, pewnie wróci znowu do tweetowania, ale na pewno da chwilę odetchnąć swoim oponentom, z którymi znowu mocno jechał. No, oprócz Gimsa w ostatnich dniach dostało się z jego strony trochę Rohfowi, który jest jego permanentnym wrogiem jeszcze z dawnych lat. No i troszeczkę znowu po łbie dostał Benasz, czyli były podopieczny labelu 9-2i, który znowu gdzieś tam dostał psztyczek od Booby w jednym z jego postów. My czekamy na album Ultra, dostępny jest już pierwszy singiel Sęgrze, dostępnych jest kilka przecieków, które możecie znaleźć gdzieś w internecie, ale jeszcze grubsze szczegóły nie są znane, ale wydaje nam się, że jeżeli ma być to ostatni album Booby, na pewno coś mocnego raper nam tu jeszcze zaprezentuje. Przegląd ostatnich premier zaczynamy od wspólnego projektu dwóch raperów z 93. Departamentu. Chodzi tutaj o projekt Horizon Vertical od Heuss L'Enfoiré i Valda. Dwóch raperów postanowiło ze sobą nawiązać kolaborację dosyć nieoczekiwanie. W październiku podobno wpadli na ten pomysł, no i od razu zabrali się do realizacji. Do pomocy zgarnęli sobie dwóch producentów, czyli Siziego, który od lat produkuje albumy Valda, a także Zega P, który związany jest z labelem Affranchi Music, w którym Heuss na co dzień wydaje. Mamy tutaj 12 wybuchowych tracków, ciekawa koneksja dwóch tak naprawdę mocnych zawodników, mocno rozpoznawalnych. Także myślę, że jeden z ciekawszych projektów do sprawdzenia w ostatnim czasie. Pojawił się też trzeci tegoroczny projekt Jula. Marsylczyk znany jest ze swojej hiperaktywności, no bo przez lata wydał tych projektów już kilkanaście. W tym roku oprócz albumu La Machine, który ukazał się 6 miesięcy temu, pojawiła się też ostatnio kompilacja Très Organisé, na której czele stanął Jul, będąc spoiwem łączącym starą i nową szkołę marsylskiego rapu. No i cóż, na tym nowym projekcie Loin du Monde oczywiście marsylskich fitów nie mogło zabraknąć. Znajduje się tu oczywiście rozchwytywany w ostatnim czasie i będący w świetnej formie SCH, który gości w ostatnim klipie do kawałka Motherfuck. Tu co ciekawe z ust Jula pada m.in. nazwisko Lewandowskiego w jednym z jego wersów. No i pojawia się tu oczywiście inna gwardia marsylskich raperów, no bo oczywiście jest Naps, Lera Tulciano, Alonso i Algerino, a także Gibbs Hurari i Mubarak z ekipy Ghetto Phenomen. Pojawia się też wokalistka Waydene, a także Gazo, czyli rozchwytywany również ostatnio drillowiec, który na pewno w przyszłym roku będzie jedną z postaci, na które trzeba będzie mieć baczną uwagę, no bo na pewno jego album będzie mocno wyczekiwany, no i będzie też pewnie nasycony mnóstwem gości. Jeżeli chodzi o Jula, no to sporo zaskoczeń tutaj nie ma, jest wierny swojemu stylowi, który pielęgnuje od lat, czyli dużo autotuna, dużo takich szybszych rytmów. Natomiast dla przypomnienia, w tym roku Jul przeskoczył MC Solara, stając się najbardziej sprzedawanym artystą w historii francuskiego rapu. Ponad 4 miliony sprzedanych albumów. No, robi to wrażenie i jego upór przez lata, jak widać, mocno się opłacił. Kozacki materiał wydał Alpha One pod szyldem Don Dada Records. Mixtape część pierwsza ukazała się również 18 grudnia. No i nie oszukujmy się, jest to chyba najciekawszy projekt, który w ostatnim czasie we Francji się ukazał. Spora lista ciekawych kooperacji, no bo mamy tutaj Między innymi Freza Corleone, Vesta, Dena Burbigo i Infinita, no i kilka nieoczekiwanych numerów, no bo pojawia się tutaj między innymi właśnie w kawałku Solda to Solda Infinity i Caris, no i pojawia nam się również Kalash Criminel w kawałku Pistons vs Spacers, który myślę jest pokłosiem tego, że Kalash Criminel bardzo sobie chwalił współpracę z kompanem Alpha One'a z ekipy L'Entourage, czyli z Nekfeu. Nekfeu tu pojawia się też w 4 kawałkach, no i jak można na samym końcu kawałka AAA wysłuchać, najprawdopodobniej w przyszłym roku możemy spodziewać się wspólnego projektu Alpha One'a i właśnie Nekfeu. No cóż, na pewno warty uwagi projekt Don Dada Mixtape Volume 1, dostępny już na streamingach. Pojawił się też nowy projekt od rapera Coyote Jo Bastard, który jest ostatnim nabytkiem odświeżonego labelu Island Def Jam. Jak można się domyślić, doszło tutaj do fuzji i wytwórnia Island połączyła się z francuskim Def Jamem. No i efektem ich nowego nabytku jest epka OnlyFans, na której pojawia się Leto, Laylow, a także Guide Bezbar. 8 kawałków, myślę, że projekt dosyć ciekawy do sprawdzenia. Coyote nie jest debiutantem. Wcześniej mogliście go usłyszeć m.in. w kolaboracjach z włoskimi raperami. Także jest to materiał, który wszyscy fani francuskiego Def Jam powinni sprawdzić. Oprócz tego pojawił się też nowy projekt rapera Landy. Tytuł tego albumu to A1. No i na płycie mamy tutaj kilka grubych fitów. Pojawia się Nino, w kawałku Milion d'Euro pojawia się Niska, w Mauers pojawia się Soul King, no i oprócz tego w Pretend to Pay możemy usłyszeć Koba D. Także widać, że tutaj Landy postawił na swoim nowym albumie tylko i wyłącznie na grube nazwiska. No i cóż, musi liczyć na to, że dużo ludzi zwróci na niego uwagę. Oprócz tego pojawił się także mixtape, który ma odświeżyć nam klasyczny album Mete Kemat od Akhenatona, bo w tym roku przypada jego 25. rocznica. Za materiałem mixtape Mat stoi DJ Scribe. No i na płycie mamy wiele smaczków dla miłośników tej kultowej pozycji z dyskografii lidera IAM. Pojawia się tutaj m.in. Sako, Napoleon da Legend i Solo z grupy Assassin, którzy na nowo interpretują kilka wersów Akhenatona. Pojawia się też DJ Cut Killer, który daje kilka ciekawych anegdot odnośnie nagrywania tej płyty. Pojawia się też kilka niepublikowanych remixów autorstwa m.in. Madizma, i Logilo, czyli dwóch producentów, którzy sporo mieszali w latach 90. Pozycja obowiązkowa dla wszystkich fanów IAM, a także dla wielbicieli kultowego projektu Meteke Mat. My przypomnimy tylko, że między innymi stamtąd pochodzi kawałek Bad Boy de Marseille, w którym debiutowała marsylska grupa Fonky Family. Jeżeli jesteśmy już przy IAM, no to warto wspomnieć o szykującej nam się grubej kooperacji, jaką legendarna grupa ma zawiązać z włoską marką Sergio Tacchini. Ta włoska firma obecna jest we francuskim rapie jeszcze od lat 90. I w twórczości IAM odcisnęła też swoje piętno, no bo w dwóch kultowych numerach jest cytowana przez raperów. Chodzi tu oczywiście o numery Je dans le Mia, który nawiązywał do lat 80. i kultowych funkowych wieczorów, na których uczestnicy chętnie w dresiki tej kultowej marki się ubierali. No i Tacchini pojawił się również w jednym z wersów w kozackim numerze Demain Seul One z L'École du Micro d'Argent, także dwa klasyki w końcu się spotykają. No i pierwsze efekty już mamy. Chodzi tutaj o kurtkę, jaka pojawia się w klipie Je suis Marseille. Na tej kurtce widać smoki i odwołania do początków marsylskiej grupy. W przygotowaniu są też kolejne ubrania. Trochę tutaj sytuację pomieszała pandemia, natomiast jak dobrze przyjrzycie się już w klipach z poprzedniego albumu, między innymi w tym numerze, jaki IAM przygotowali razem z Psy 4 de la Rime, już raperzy z kultowej grupy byli ubrani w ciuchy włoskiej marki, także kolaboracja jest w toku i pewnie wkrótce zobaczymy też kolejne itemy z ich wspólnej kooperacji. Skoro jesteśmy już przy kultowych postaciach lat 90., no to warto wspomnieć o książce, która ostatnio trafiła na półki księgarni we Francji. Chodzi tutaj o książkę Le Lien Sacré, której autorem jest Manu Key, raper i producent związany z ekipą Mafia K'1 Fry. Tak naprawdę jest to jeden z założycieli tej ekipy. Przez lata współpracował on m.in. z Kerrym Jamesem, a także ze swoją grupą Different Type, z którą sporo mieszał w połowie lat 90. W książce przedmowę napisał Kery James, no a na jej łamach możemy zapoznać się z ciekawymi anegdotami i historią życia wokół tej hardkorowej ekipy. Myślę, jest to jedna z kolejnych pozycji, którą warto w tym roku uzupełnić po oficjalnych biografiach NTM i IAM, które pojawiły się również w ostatnich miesiącach, także cały czas biblioteczka fana francuskiego rapu powinna rosnąć i być uzupełniona o kolejne pozycje.
Jeżeli jesteśmy przy osobach, które trochę mieszały w latach 90., no to warto wspomnieć o nowym projekcie kultowego producenta Jimmy Fingera. Ten producent związany był z grupą Arsenic i labelem Sektor A, produkował m.in. dla Pasiego, dla Stomy Baxi, dla Doka Gineko, produkował kompilację Premier Class, no i tak naprawdę był jednym z ciekawszych producentów lat 90. Teraz Jimmy otworzył swój własny label Legacy Records i ma tam zamiar promować nowe talenty. Wśród nich znajdują się m.in. jego córki, więc jesteśmy mega ciekawi nad tym, w jakiej formie jest obecnie ten producent, a warto zwrócić uwagę, że był jak dla mnie w ścisłej czołówce, na pewno w top 5 tych najlepszych producentów lat 90., więc będziemy na pewno sprawdzać nowe materiały, które spod tego szyldu będą wychodzić. Skończyły się zdjęcia do drugiego sezonu serialu Valide, osadzonego w realiach francuskiego rapu. Serial ten sporo namieszał w marcu, kiedy wypuścił go francuski Kanał Plus. Po pierwsze pobił wszelkie rekordy oglądalności, jeżeli chodzi o platformę streamingową francuskiego Kanał Plusa. Dzięki temu serialowi wypłynęło też na szersze wody kilku raperów, no bo osadzeni w głównych rolach Hatik, Sams i Bosch mogli zanotować kilkukrotne wzrosty streamingów przy swoich ksywkach, między innymi na Spotify. Sam serial okazał się dosyć wciągający i mimo pewnych obaw obejrzałem go z przyjemnością. Teraz czekam na sezon drugi, no bo przede wszystkim mam mieć tutaj zmianę głównego bohatera, no bo zamiast Hatika, nie chcąc tutaj spoilować pierwszej części, pojawi się raperka, która ma przejąć główną postać w tym serialu. No pojawi nam się znowu masa francuskich raperów jako udziały gościnne, no bo będzie to m.in. Rohff, Dinos, spora ilość raperów z Marsylii, m.in. Alonso czy Kofs. No i co ciekawe, ma też pojawić się m.in. Said Taghmaoui, czyli popularny Said z Nienawiści, który również w jedną z roli w tym serialu ma tutaj zagrać. Czekamy mocno na efekty tego, co przygotował reżyser Frank Gastambide wraz ze swoją ekipą. Premiera zapewne na wiosnę 2021. Niestety wciąż nie wiemy, czy serial wyemituje polska stacja Kanał Plus. Niestety sezonu pierwszego jeszcze tam nie widzieliśmy, mimo tego, że na przykład pojawił się serial Dzikusy, w którym jedną z głównych ról grał Sofiane Zermani.
Kolejna informacja jest bardzo nietypowa, bo mówimy tutaj o francuskim raperze, który nagrywa na co dzień w Polsce. Chodzi tutaj o MC Maxa, który ostatnie 10 lat spędził w Chinach. Raper zrobił sporo zamieszania wokół siebie na początku roku wraz z kawałkiem On est Ensemble Coronavirus Rap, który obejrzało w sieci kilka milionów osób. Był to jego komentarz do całej sytuacji związanej z pandemią, która wydarzyła się w jego życiu i w naszych życiach tak naprawdę. MC Max dzięki sukcesowi tego kawałka zaczął zbierać środki na nagranie swojej epki i tak naprawdę zebrał wszystkie środki nawet z nawiązką, co pozwoliło mu nagrać ten materiał w Polsce i wypuścić go właśnie pod koniec grudnia. 25 grudnia ma pojawić się w sprzedaży właśnie ta epka MVTQG. No i cóż, będziemy na pewno chcieli się z Maxem spotkać, no bo jest to postać bardzo ciekawa, tym bardziej, że przez te lata spędzone w Chinach był on jednym z pierwszych zagranicznych raperów, jak nie jedynym, który nagrywał w języku mandaryńskim. Zrobił tam sporo szumu wokół siebie, teraz wrócił do Europy i wrócił do nagrywania po francusku. Jego kawałki gościły m.in. w audycji Nocturne w Radiu Skyrock, także ciekawa opcja i na pewno będziemy chcieli spotkać się z tym raperem, żeby troszeczkę o tym wszystkim nam opowiedział, bo historia wydaje się bardzo ciekawa. To tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Tradycyjnie dajcie nam znać, jak wam się podoba ta formuła. Jeżeli macie jakieś sugestie i uwagi co do tego, co chcielibyście tutaj usłyszeć, dawajcie nam znać na stronie rapfrancuski.pl, a także w naszych social mediach. Trzymajcie się, salut!